Witam koledzy ponownie. Dzisiaj dziewiętnastego lutego. Puszczałem o dziewiątej rano w pary. Ciąg dalszy parowania, proszę bardzo. Gołąbki się poparowały, same podobierały w pary. Samczyki miały półki już obrane, tylko sobie zaprosiły do siebie, proszę bardzo, samiczki. Tu jest ładna parka, moja stara ruda niebieskim, dwulatkiem, tak. Tu jest, tu jest jej córka, też z niebieskim, takim niebieskim, ma jedno piórko białe w szydełku. Ładna para będzie gołębi. Tu pokażę. Samczyk dostał w posagu miseczkę, a samiczka taką pierzynkę. O właśnie, taką pierzynkę. I teraz czekamy około ośmiu dni i może będą jajeczka. Jak Bozia da, to będą zalężone. Też już jest małżeństwo. Poprzymykałem te pary, które są ku sobie, żeby był tu porządek troszeczkę, żeby taki nie był harmider, bo tak to one tu nerwowo. Tak to ta reszta gołębi, które o, na przykład te samiczki czekają na księcia z bajki, żeby im nie przeszkadzały inne pary gołębi, to pary sparowane poprzymykałem. Wieczorem, od, jak się ściemni, przyjdę po ciemku, pootwieram te półki, rano się pobudzą, proszę bardzo, już będzie sprawa załatwiona. No niestety, jest kilka gołębi, zawsze tak bywa co roku, że... Ale to jest kwestia jutro jeden dzień, pojutrze już będzie wszystko, każdy będzie miał swoje miejsce. Przynajmniej mam taką nadzieję. Spacerują, zastanawiają się, nie wiedzą, co mają ze swoim życiem zrobić. Ale rano chyba już to przemyślą. Parowanie raczej udane. Żadna para rodzeństwa się nie, nie, nie skumała z sobą. Kolorami też się podobierały.
Są dwa niebieskie. To są dwa niebieskie. Jest niebieska z nakrapianym. Bardzo dobry lotnik. Tu jest pstra z takim nabiałym, takim, ona ma biały ogon. Z samczykiem się grochowym zaślubiła. Piękna para. Podoba mi się to, takie kojarzenie. Tutaj w kącie brakuje półek. Tych gołębi tu powinno być dziesięć mniej, ale niestety tutaj trochę sprowokowałem. Ale udało mi się, jest jedyny szpak, jakiego mam, sparzył się z ciemną. Oczywiście po mojej ingerencji, ale udało się. Myślę, że młódki też będą nieźle wyglądały. Do widzenia. Dobry lot. Czekamy na jajeczka. Z utęsknieniem zresztą. Do widzenia.